Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z rozpakowania WrestleCrate'a. Widzimy się po raz kolejny. I tu pewne ogłoszenie parafialne na samym starcie. Widzimy się być może po raz ostatni. Nie, nie odchodzę, nie znikam. Wiem, że wielu z, z was chciałoby to zobaczyć, ale prawdopodobnie będzie to ostatnie rozpakowanie tego oto ustrojstwa na jakiś czas. Chwilę temu wrzuciłem ankietę na Facebooka, żeby zobaczyć, jakie są wasze e, opinie na ten temat, ale czuję się odrobinę zmęczony e, materiałem, bo czuję, że nagrywam za każdym razem dokładnie to samo. Zawartość jest odrobinkę inna, ale zazwyczaj jest to samo. Zazwyczaj jest to koszulka Shinsuke Nakamura, którą zupełnie przypadkiem mam dzisiaj na sobie. E, mimo wszystko feedback był taki, że cały czas powinien nagrywać. Parę osób, które odpowiedziało, jednak skłaniało się ku temu, że powinienem jeszcze nagrywać przynajmniej to, co mam w tym momencie, więc tak też zrobimy. To będzie pudełko, które odpakujemy w dniu dzisiejszym. Potem ja i tak je będę zamawiać, i tak je będę dostawać, natomiast nie będę ich nagrywać przez jakiś czas. Postaram się, jeżeli uda mi się zdobyć czy to Pro Wrestling Crate'a, czy to Crate'a z W W E, um, czy to te koszulki randomowe z Pro Wrestling Tees, tego typu będę rzeczy wam starał się wrzucać od czasu do czasu, czyli coś innego, a nie zawsze tą samą paczkę, bo wiemy, że tak naprawdę zawartość jest dosyć podobna. Więc to tak naprawdę tyle tytułem wstępu, tyle tytułem ogłoszeń parafialnych na samym starcie. Przechodzimy do tego maluszka, który przyszedł dzisiaj do mnie strasznie szybko. Dzisiaj jest u mnie dwudziesty. Wy jak to zobaczycie, to pewnie będzie dwudziesty pierwszy slash dwudziesty drugi. Zobaczymy, jak bardzo leniwy jestem. Ale mniej więcej na, w tych dniach i, i, i paczka dzisiaj do mnie przyszła. Spodziewałem się, że będzie po świętach, jest dzisiaj i powiem wam, że w przeciwieństwie do ostatniej czuję, że jest naprawdę dobra. Czuję, że są święta, ja mam dobry nastrój, zjadłem dzisiaj kebaba i zakładam, że naprawdę będzie w porządku to, co jest w środku. Ostatnio jak szedłem, to wiedziałem, że już jest zła. Teraz z samego dźwięku zakładam, że jest jakaś figurka, koszulka i pewnie autograf i D V D i nic więcej tu nie będzie ciekawego. Ale co? To się przekonam za chwilę. Także standardowo staram się wam zmieścić to w kadrze. Jezus Maria. Jak jestem nieporadny. Otwieramy, tak żebyście wy widzieli pierwsi, żebym ja jeszcze nie widział, co jest w środku. Dobra, trzymam. Uwaga, trzymam, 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 trzymam. I w tym momencie wy powinniście widzieć już zawartość. Tak, wy powinniście widzieć już zawartość. Jak kuknąłem sobie na chwilkę na kamerę. Czy wy ją widzicie? To jest to, co mamy w tym miesiącu. Miesiąc, naz-, miesiąc nazywa się grudzień, więc... Więc skoro miesiąc nazywa się grudzień, to pewnie będzie coś świątecznego. I zaczynamy od koszulki, którą mamy na górze, ale... Słuchajcie, to sobie darujemy. Koszulka zawsze jest na końcu. I już widzę, że ta zawartość jest zupełnie inna. I to może być najlepsza paczka do tej pory. I to może być impuls, który spowoduje, że będę dalej je nagrywać. Dostałem czapkę na ProS-u, więc to jest kolejny niestety japoński, e, japoński plus, znaczy plus, no japoński symbol z przodu, co mi się nie bardzo podoba. Um, jest wykonana przez firmę Beachfield. Przez dwa E. Nie jak beach, jak plaża, albo to drugie beach. No i co? I pewnie jest za mała na moją głowę, bo znając moją głowę, To żadna czapka się na nią nie mieści, także zostaniemy na razie przy tym, co mamy. Ale to jest nowość, tego dawno nie było. Także przyznam wam, że jestem zaskoczony pozytywnie. Pierwszy plus, drugi plus. Znaczy nie wiem jeszcze czy plus, ale widzę, że mamy tutaj coś takiego. Odbija się wszystko generalnie. Lampa się odbija, ekran się odbija, ale powinniście widzieć, że to jest... No teraz zobaczycie, co ja widzę, co mam na ekranie, wszystkie moje pornosy. Progres. To jest jakiś D V D z Progresu. Z tyłu jest kod rabatowy, żeby dostać jedną galę na darmo. Ja ją sobie zostawię. I co? No zakładam, że to jest D V D. W wypadku tego D V D nie jestem wam w stanie powiedzieć... Tak, to będzie drugie D V D Progresu, bo jedno już mam na tym, na półce i nie jestem wam w stanie powiedzieć, co jest w środku, ze względu na to, że nie ma w ogóle listy walk. Jest kod. Ale wiecie co, bo ten kod jest chyba taki uniwersalny dla wszystkich, więc jakby ktoś chciał sobie odebrać darmowy miesiąc, może ja pewnie nie wezmę. Jakby ktoś chciał sobie odebrać darmowy miesiąc Progresu, tutaj mamy tutaj mamy kod, więc mamy progres. Widzę kolejną rzecz, widzę przypinkę, która robi łuu. Ła, to jest ładne! Ej, to jest naprawdę najlepsza paczka. To jest naprawdę najlepsza paczka. Mamy małą przypinkę z płaszczem Rica Flaira i ona ma na sobie, nie wiem, czy kamera wyłapie fokus. Miło by było. Halo, kamero. W dupie. Kamera ma nas w dupie. Ma takie małe łu na sobie napisane i to jest generalnie przypinka z Rickiem Flairem, więc jest kolejna inna rzecz. Święta? Teraz jest coś, co jest fenomenalne. Ja już to widzę i to już jest fenomenalne. Okej. To jest głupie, ale to jest przy okazji przepiękne. Gdzie tak naprawdę to jest jakaś reklama, tak? Nie wiem zupełnie czego jeszcze, ja ją w ogóle stąd wyjmę, bo e, zupełnie mi to jest niepotrzebne. E, The War to Settle the Score. Jakaś indie gala, The Genius on the Back. Nie mam pojęcia, co to jest. To, co trzymam w ręku, jest ważne. Wydawałoby się, że to jest zwykła podkładka pod coś. I teraz uwaga. Obracamy i jestem zakochany w tym, co widzę. You just made the list, you stupid idiot. Piękna sprawa, która jest na bieżąco w ogóle. Powinienem być bardziej rozemocjonowany, ale jestem trochę zmęczony, więc wybaczcie ten brak entuzjazmu, ale naprawdę jestem dzisiaj zadowolony. I to nadal nie jest wszystko, co mam w tej paczce. Melbourne City Wrestling, Wrestlecrate U K. Okej, kolejna gala do ściągnięcia. Z tego co widzę, z M C W. Tu jest kod on demand, który możemy sobie ten, ale to nawet nikogo nie interesuje, więc życzmy dalej. Nadal nie jest wszystko, moi drodzy. Mamy autograf. I to jest fajny autograf. Najdłużej panujący mistrz interkontynentalny, o ile dobrze pamiętam, a raczej dobrze pamiętam. Honky Tonk Man. Elvis wiecznie żywy. Także kolejny autograf trafia do naszej kolekcji. Fajnie. To jest jedna z tych rzeczy, którą bardzo lubię w tych crate'ach. I to nadal jest bardzo dobry crate. I to nadal nie wszystko w tym pudełku. Mamy ostatnią rzecz poza koszulką.
O kurwa. No i to jest jeszcze lepsze, okej. Wiecie co? Strasznie podoba mi się... No, no tak, już widzieliście pewnie tył, więc już wiecie, co to jest. Generalnie mamy kalendarz. The Ringside Perspective. Więc tak naprawdę na początku myślałem, patrząc na pierwszą stronę, że jest to... Bo mamy tutaj... Że Official Calendar, mamy tutaj Progress. Ale tak naprawdę widzę, że nie jest to tylko i wyłącznie um, Progresu kalendarz. Mamy tutaj Ringside Perspective, czyli mamy zdjęcie, zbiór, zbiór zdjęć z gal prawdopodobnie ze sceny angielskiej. To jest angielski WrestleCrate, ale to jest kolejna fajna rzecz. Postawię sobie na biurku, będę sobie mógł zapisać, kiedy jadę do Polski. A jadę w czwartek, czyli pojutrze, czyli pewnie jak będziecie to oglądać. Nasze pudełko zostało w tym momencie puste. Została nam koszulka. Została nam koszulka, która jest biała. Okej. A to jest minus. Niestety. Biała koszulka to jest minus. Ale już wiem, z kim ta koszulka jest. W ogóle jest dzisiaj zapakowana. Nie wiem, czy one są zawsze zapakowane w ten, czy nie. Ale to jest koszulka, która ma prawo wyglądać nieźle. Znowu dość mocno związana z angielskim wrestlingiem. Ta paczka jest taka jakaś mocno angielska mimo wszystko. I dun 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 dun. Ja jeszcze nie widzę tego, co jest. Znaczy widziałem twarz, no bo jest tak pogięta, że było widzieć. Zakładam, że to jest Jimmy Havoc. Poprawcie mnie, jeżeli jest inaczej, bo jeszcze nie widzę. Ale to jest... Tak, to jest biała koszulka z Jimmy Havociem. Bardzo prosty design, ale przy okazji bardzo uroczy, rzekłbym. Bo ten biała koszulka z czerwonymi... Czer czerwo... Kurwa, w tą stronę jest kamera. Z czerwono-czarnym designem. Czerwona krew na białej koszulce wygląda całkiem w porządku. Okej, wiecie, że nie jestem fanem białych koszulek, ale ta koszulka wygląda ładnie, więc skoro tą noszę, a niestety ją zacząłem nosić z jakiegoś powodu, wynika to z tego, że brakuje mi czystych ciuchów, to jest spora szansa, że będę nosił koszulkę z Havokiem. Czyli co? Miałem dobre odczucie, że to jest najlepsza paczka, jaką trafiłem, bo to jest chyba najlepsza paczka, jaką trafiłem do tej pory. Mamy koszulkę z Jimmym Havokiem. Wraca do paczki. Mamy prawdopodobnie naprawdę ładny kalendarz z angielskim wrestlingiem, bo on się już wydaje ładny. Po samej pierwszej stronie się wydaje ładny. Lubię to. Honky Tonk Man. Lubię to. Hmm. Video on Demand, gala M C W, pewnie polskie M C W, które jest, chyba już nie żyje, wyglądało lepiej. Czapka. To jest po prostu fenomenalne. To powinna być miniaturka. Wy wszyscy, you just made the list. Jak nie dacie mi łapki w górę, to wy wszyscy, you just made the list. Także to jest miniaturka. Łapka w górę za to zdecydowanie, bo to jest mega fajny item. Prawdopodobnie nie użyję go nigdy w życiu, bo nie mam po co. Ale i tak mi się podoba. Okej. Okay. The War Settled to Score. Nie mam pojęcia, co to jest.
No to chyba nie jest wrestling. Aha, jakieś ilustrowane kompendium, na które mamy dwadzieścia procent zniżki ze względu na to, że jesteśmy subskrybentami WrestleCrate'a, wypierdalać. Zrobił wam łu, ale koreańska dziewczyna mojego współlokatora śpi. Ma jetlag. W związku z czym nie mogę wam zrobić łu, ale mamy małą przypinkę z Rickiem Flairem, która ma na górze uuu, którego wam nie mogę zrobić niestety. I kamera nie łapie fokusu. Sorry Attitude, shame on you, ale kupujecie chujowe kamery. D V D Progresu? Kolejne. Czekajcie. Kurwa, to wymaga ode mnie ruchu. To wymaga ode mnie dużo ruchu. To już mamy dwa. W dwóch kolorach. Szczerze mówiąc, spodoba mi się ta interakcja między Progressem a WrestleCrate'em. Jest tego dużo. Ale to fajne w sumie. Wcale się nie dziwię. To jest angielski wrestling, który warto ten. I na koniec. Specjalité me, specjalité mela de, mela de, kurwa znowu. De la maison. Specjalité de la maison. Nauczyłem się, proszę. Dostałem instrukcję, jak powiedzieć. Czapka. Japońska czapka. Prawie na zimę. Ja ją spróbuję przymierzyć. Zdejmę na chwilę słuchawki. Spróbuję ją przymierzyć na moją głowę. No. I w ten oto sposób kończylibyśmy ten odcinek. Wyglądam jak jakiś debil. Dobra. Chuj, będę ją nosić. Mam pompon na głowie. Pozdrawiam Hendiego. Monday z pompon. I to jest ten odcinek. Miałem go nie nagrywać. Nagrałem go wtedy, kiedy go nie planowałem. I finalnie jestem zadowolony, bo ta paczka jest naprawdę fajna. Także dwie łapki w górę dla WrestleCrate'a. Tak czy owak, prawdopodobnie to będzie ostatni WrestleCrate na jakiś czas. W ogóle nie słyszę się teraz przez tą czapkę. E, także w następnym czasie, w następnym czasie, w najbliższym czasie zobaczymy się pewnie w rozpakowaniu czegoś innego. Puroresu. Strong Style. Japoński wrestling to jest to, co lubię. Shinsuke Nakamura, najlepszy wrestler, wrestler na świecie. <sighs> W szupie. Co się z tą stało? Dobra, żegnajcie. Widzimy się kiedyś, w przyszłości, mam nadzieję.